Nasz ogródek to nie tylko warzywa, to są również kwiaty. Tak jak widzicie, tutaj rosną nagietki.
Tutaj mamy nasturcje, czerwone i żółte.
I to są kwiaty towarzyszące, które rosną wśród naszych warzyw. Nie jest ich zbyt wiele, no ale trochę jest. Tutaj mamy rabatki z daliami. Dalie rosną w oponach. Opony, w których kiedyś próbowaliśmy hodować warzywa, ale nas strasznie za to skrzyczyliście. No i żeby ich po prostu nie wyrzucać gdzieś tam, wykorzystaliśmy je właśnie, żeby posadzić w nich kwiaty. W przyszłości te opony będą w jakiś tam sposób zabudowane, nie będą tak wyglądały brzydko, no ale w tej chwili jest jak jest. I mamy tutaj dalię, proszę bardzo, wyhodowane z nasionek. W naszym ogródku są też rabaty kwiatowe, którymi zajmuje się Ania. I tutaj bardziej ona będzie opowiadała o tych kwiatach, bo ja to za bardzo się nie znam i nawet nie mam pojęcia, jak się to wszystko nazywa. <laughs> Więc oddaję głos Ani.
Tutaj mamy marcinki, które kwitną we wrześniu.
Marcinki, kilka sztuk na obrzeżu rabatki.
Tutaj dmuszki z nasion, wysiane tego roku. Nagietki, nasturcje i rząd lawendy.
Lawendy, która powinna być przycięta, jak mi Ania mówiła, ale jej szkoda usuwać kwiatków, bo cały czas tutaj latają różne owady. Owadów jest tutaj mnóstwo przy tej lawendzie, no ale tak mi się wydaje, że chyba trzeba ją przyciąć, żeby znowu zakwitła, tak?
Tak, i żeby się bardziej rozrosła, bo to też jest z nasionek.
O, a tutaj to, co to jest?
To jest smagliczka. Kwitnie na żółto wczesną wiosną. Skalniakowa.
Tutaj też mamy jakieś skalniaczkowe tutaj roślinki.
Rozchodnik ościsty chyba. Nie pamiętam.
Mamy również w rabatach kwiatowych ten, jak on się nazywa?
Podagrycznik.
No. W rabatach kwiatowych mamy również podagrycznik. Podagrycznika mamy mnóstwo wszędzie pełno. A tu takie to, co to jest?
To już przekwitły orliki.
Orliki, które już przekwitły.
Kwitną w maju. Tutaj jest georginia, która jeszcze nie kwitnie.
Tam jest jeszcze druga rabatka, w tym roku zrobiona, na której rosną
Maciejka, rozchodniki, aksamitki i georginie.
Tutaj mamy maciejkę. To jest bardzo fajny kwiat, specyficzny, bo rozkwita, znaczy rozwija swoje kwiatki właśnie wieczorem. W dzień praktycznie nie ma kwiatostanu żadnego.
I ślicznie pachnie.
No i tutaj mamy rozchodnik.
Tu są rozchodniki przesadzone w tym roku. W ogóle ta rabatka jest z tego roku. Rozchodniki, aksamitki z nasionek i georginie z tyłu.
Posadzone z bulw.
I to są georginie bardzo starej odmiany, która przechodziła z pokolenia na pokolenie. Przechodziła z domu do domu, że tak powiem. I ostatnie właśnie bulwy, które tutaj mamy, to są georginie, znaczy to są bulwy, które Ania dostała od mojej mamy. No, za co teraz tak oficjalnie dziękujemy. Tutaj mamy kolejne aksamitki. Tutaj żółte, tutaj takie fajne czerwone. Aksamitki zwane śmierdziuszkami. Jak to się jeszcze nazywa?
U nas byczki, mówimy.
A, byczki jeszcze, tak. Byczki, śmierdziuszki, aksamitki. Ostatnie spojrzenie jeszcze na...
Georginie.
I tam w oddali widzicie jeszcze rabatkę właśnie z daliami. I tą drugą, i tą pierwszą rabatkę, którą wam na samym początku pokazywałem. Teraz możecie spojrzeć właśnie, jak to wszystko mniej więcej wygląda u nas. Jest jabłonka, rabaty kwiatowe, a tam w oddali, gdzie to czerwone, ta czerwona beczka stoi, tam jest nasz ogródek. Ogródek warzywny i zagroda z kurkami. Mamy tutaj bardzo małego bukszpana, który przeżył katastrofę, bo śnieg z dachu, bo tutaj obok mnie jest taka mała chata i śnieg z dachu spadł na tego bukszpanka, połamał go totalnie, został tylko taki kikutek, coś tam odrosło. Rósł, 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 było wszystko ładnie, pięknie, aż dopadła go ćma bukszpanowa. No teraz za bardzo tego nie widać, bo Ania tutaj przychodzi w zasadzie codziennie i zbiera, tak, sprawdza, zbiera i próbuje go w jakiś sposób ogarnąć.
I zbieram.
Kolejna rabatka tutaj od strony lasu. Tu mamy cały czas cień, bo nie dość, że drzewa rosną, tutaj jakiś tam żywotnik sobie bytuje. Tam jest lasek, no lasek, las. Puszcza bym powiedział, bez mała. Tutaj jest non stop cień. Słabo tu roślinki rosną, ale jakieś tam się utrzymują. No i tutaj, moi drodzy, mamy werbenę patagońską. Nie wiem, czy to takie powinno być wysokie? Powinno być takie wysokie?
Niższe powinno być, tylko tutaj jest cień.
No właśnie, przez ten cień to tak sobie rośnie.
Pierwszy raz mamy ją z nasionek.
To tutaj u dołu.
Dziwaczki, które jeszcze nie kwitną.
I to fachowo się nazywa tytoń ozdobny, tak?
Tak.
Hortensje, które rosną, tak, które rosną w ogromnym cieniu, ale rosną, udaje im się.
Ogrodowe. Dwa razy zmarzły w tym roku, ale troszkę kwitną.
Spójrz, jaki ma piękny kolor. Powiem wam szczerze, ludzie zachwycają się tymi białymi, biało-zielonymi, a mi tak się strasznie te niebieskie podobają. Są przecudne. Szkoda, że te mają tak mało kwiatów. No podejrzewam, że przez to właśnie, że w cieniu rosną. No ale i tak.
Dlatego, że zmarzły.
No ale cień podejrzewam też ich swoje robi, nie? Ten tutaj krzak to była.
Tawuła kwitnie na biało.
A kwitło u nas? Kwitło chyba.
Mhm.
I tutaj mamy dalej hortensję.
Hortensje. Tutaj nie ma kwiatów. I tutaj jeszcze.
I tutaj jeszcze jedna hortensja, która dała radę zakwitnąć. Co prawda tylko dwa kwiatostany, nie za duże, ale są przecudne.
No, a tutaj musimy ogarnąć tą rabatę i nie wiemy jak, bo nic tu nie rośnie.
<laughs> Tak, nic tu nie rośnie, to jest całkowity, totalny piach. Ciężko jest to nawodnić, mimo tego, że to jest obok studnia. Tak.
Posiałam tutaj mnóstwo kwiatów, które w ogóle nie wyszły, nie urosły.
No za to rosną leśne kwiaty. Mamy tutaj te konwalie, tak?
I konwalie troszkę, te marcinki takie pojedyncze.
No. To się jakoś utrzymuje. Powiem wam, że nawet kwitnie. Miało w tym roku takie białe kwiatuszki.
No, były konwalie.
I tu,
Rozchodnik kwitnie, o dziwo rośnie.
no w takim totalnym cieniu, zobaczcie, rozchodnik rośnie. Całkiem nieźle wygląda.
Tutaj drugi.
Może nawet zakwitnie. A to jak się nazywa?
To jest zatrwian z nasion.
Zatrwian. Ania wyhodowała to z nasion.
No ale tutaj zakwitł, a przegorzan, o tutaj są tylko takie liście. Tam nic w ogóle nie rośnie, nie wiem dlaczego.
To ty przy tym murku, tak? To jest przegorzan.
Mhm.
Nie mam pojęcia, dla mnie to wygląda jak szczaw. No ale no dobrze, jeśli mówi, że to jest przegorzan, to jest przegorzan. <laughs>
Przesadziłam lilie, które były ładne, zielone, a teraz wyglądają tak.
No. No ale to jest fakt, że tutaj jest ziemia totalnie, spójrzcie, to jest piasek.
Szafirki tutaj ładnie rosną.
To jest piach i las.
No.
Także no, ciężko tutaj jakiegoś kwiata uhodować.
To jest rabata porażki.
<laughs> Rabata porażki, a nie mówi. No, ale będziemy się starać tutaj wymyślić jakieś gatunki właśnie kwiatów, które nie potrzebują zbyt dużo słońca, które nie potrzebują zbyt dużo wody. I zobaczycie, w przyszłym roku ten kawałek ziemi ożyje. A ten drobne kwiatuszki, co to jest?
To taki dzwonek leśny. To?
Nie, o to tutaj niebieskie.
To tutaj?
No.
Dzwonek taki leśny.
To jest dzwonek? To nie wygląda jak dzwonek.
No bo to już zobacz, przy kwitku. Nawet zobacz, w tym roku ten wiciokrzew chyba umiera.
Tak, ten wiciokrzew to też już bardzo stary krzak jest.
No.
Odkąd zacząłem się spotykać z Anią, to on chyba tutaj rośnie, nie?
Znaczy tak.
Bez kitu. To będzie kilkanaście lat.
I ten tutaj drugi, no.
No.
No i je przesadzimy, obetniemy.
To jest właśnie przykład roślinki, która bardzo dobrze radzi sobie w cieniu. Bardzo ładnie kwitnie. Na niebiesko?
Tak, fioletowe.
Fioletowe kwiatuszki ma właśnie.
Niebieskie takie.
I to jest barwinek. Kiedyś, z tego co wiem, to był pod ochroną. Tutaj u nas w lesie bardzo, bardzo dużo tego rośnie. Przeniósł się do nas właśnie na podwórko też. No i sobie tutaj właśnie bytuje tuż obok grządki. Tak sobie właśnie myślę, że pewnie tego barwinka trzeba będzie stąd przesadzić właśnie w tą rabatę.
O właśnie w tą tutaj. To będzie jedna z roślinek właśnie, która będzie tutaj rosła. No a nad resztą roślinek się jeszcze zastanowimy. Tak, w przyszłym roku na pewno Wam tutaj pokażemy. Będzie pięknie zielono i kwieciście. Tutaj, moi drodzy, rośnie fasolka tyczna na siatce, pnąca. A tuż obok fasolki rosną też kwiaty. I tutaj, moi drodzy, mamy dziwaczek.
Dziwaczka, który przezimował, nasionka zostały w glebie.
Tak.
Astry, które przezimowały. Tutaj jeszcze te astry. Możesz Też astry.
A te niebieskie tutaj? Też astry. Wśród tych stokrotek chciałem powiedzieć, nagietek.
A tutaj groszek ozdobny, który tylko ten przetrwał, bo nie zmarzł. Który jest przecudny, pachnący, groszek pachnący.
No i groszek pachnący, który miał być bardzo dużo, a wyszło zaledwie tyle.
Reszta zmarzła. Który cudnie pachnie.
Tak. Może w przyszłym roku uda się więcej tego właśnie wyhodować. I może trochę wcześniej. Chociaż teraz też fajnie wygląda.
No tutaj jeszcze astry będą kwitły, no nie? Troszeczkę jakoś tak się uratowało parę.
Mhm. A to? Co to jest?
To aster.
A to?
Też. Bo to taka mieszanka astrów.
Aha, to jest aster i to jest aster.
Różne nasionka. No. Tak, i tamten właśnie, ten taki gęsty też jest aster. Tylko że to jest z takiej mieszanki.
Dobra. No i jeszcze właśnie wszędobylska aksamitka. Tak jak już mówiłem, to jest roślinka, która nam się bardzo podoba i nigdy jej za dużo w naszym ogródku. Mam nadzieję, że spodobał się Wam spacer po naszych rabatach kwiatowych. Wielki szacun tutaj dla Ani, bo Ania nie dość, że pomaga mi właśnie ogarniać warzywa, to jeszcze sama ogarnia właśnie te wszystkie roślinki. Są rabaty ładniejsze, są rabaty brzydsze, bo warunki. Ciągle się uczymy właśnie na temat warzyw, ciągle się uczymy na temat roślin ozdobnych, więc te rabatki z czasem będą wyglądały lepiej, być może będą wyglądały inaczej. Na pewno georginie, te stare odmiany zostaną na pewno z nami. Będziemy pracować nad rabatą zacienioną, nad którą trzeba popracować, ale tam też na pewno będzie w niedalekiej przyszłości zielono i kolorowo.